Dzisiaj na torze będą amatorzy. Powiedz, czym powinni się kierować podczas jazdy jako zawodnik?
No przede wszystkim powinni się kierować wolą walki i nieodpuszczaniem do samego końca. Jeśli spełnią te warunki, to na pewno będzie ciekawe widowisko dzisiaj.
Czy dziennikarze podchodzili do ciebie pytać, w jaki sposób sobie poradzić na torze?
No mniej więcej tak to wyglądało. Myślę, że każdy już tam jakąś styczność w dzieciństwie miał z rowerem, także troszkę jakieś początki już mieli we wcześniejszych latach, a jeśli chodzi o już taką szczegółową jazdę na speedrowerze, to myślę, że często przychodzili do nas na zawody, mieli okazję nas podglądać. No a jeśli mieli jakiś problem, to oczywiście im udzielałem pomocy.
No właśnie, jak teraz patrzysz na tych dziennikarzy, którzy zwykle ciebie przepytują, teraz od ciebie się uczą.
No, powiedzmy, że to tak było. Może gdybym miał więcej czasu, troszkę więcej bym poświęcił się, żeby im pomóc. Jednak wyglądało to tak, jak wyglądało. No i tyle.
W jaki sposób trzeba przygotowywać się do zawodów, żeby w ogóle pomyśleć o wygranej?
No, wbrew tutaj opiniom nie jest to łatwy sport. Przede wszystkim teraz na tym naszym torze decyduje przede wszystkim kondycja. Jednak dzisiaj zawody odbywają się na dwa okrążenia. Na pewno zawodnikom, dziennikarzom będzie troszkę lżej niż, niż nam w prawdziwych zawodach.
My na, mamy do czynienia na co dzień z rowerami, które mają hamulce. Kompletnie nie wyobrażam sobie, jak to jest jeździć na rowerze, który hamulców nie ma.
No, to się nie da wytłumaczyć, trzeba samemu spróbować i także rowerów jest dużo, zapraszam, nie ma problemu.
A jakie wskazówki udzielasz zwykle osobom, które wsiadają na taki rower? Co można zrobić, żeby sobie przybliżyć to zwycięstwo?
No, do odnoszenia zwycięstw w takich prawdziwych zawodach jest to długa droga. Do nas przychodzą młodzi chłopcy w wieku dziesięciu, jedenastu, dwunastu lat. Na początku trzeba ich oswoić z rywalizacją do bycia elementem drużyny, gdyż to też jest ważne, żeby ten zespół był w miarę zgrany, żeby jeden drugiemu pomagał. No jeśli takie są fundamenty, to następnie uczymy ich techniki startu, techniki pokonywania łuków i z czasem przynosi to efekty. Na przykład w tym roku warto powiedzieć, że zawodnicy do lat czternastu z Zielonej Góry zdobyli mistrza Polski parami, natomiast indywidualnie Dawid Michalski został wicemistrzem Polski do lat czternastu, także jakieś efekty są.
Ile zawodników aktualnie jeździ tu w Zielonej Górze?
No aktualnie yy, tak systematycznie na treningi przychodzi około dwudziestu do dwudziestu pięciu osób i z tego piętnastu jest to w wieku do lat siedemnastu osiemnastu.
To dość inwazyjny sport. W jaki sposób można się ochronić przed upadkiem?
No przede wszystkim kask. Wyczulam tutaj młodych na treningu, gdyż wcześniej różnie z tym bywało. Jednak sam się przekonałem na własnej skórze, gdzie troszkę poharatałem głowę, od tej pory już nie rozstaję się z kaskiem. Tak samo młodzi są do tego przyzwyczajeni od najmłodszych lat, że kask, obowiązkowo zakryte nogi, obowiązkowo zakryte ręce i rękawiczki.
Powiedz, co tobie daje ten speedrower?
Hmm. Po tylu latach jeżdżenia, jest to dla mnie siedemnasty sezon już, to chyba tylko już satysfakcja z wynikami jest coraz bardziej krucho, wiadomo, człowiek pracuje, ma swoje problemy dorosłego życia, ale tak z dnia na dzień ciężko mi by było się chyba rozstać i nawet jeśli nie będę już startował w takich oficjalnych zawodach, to na treningach będę starał się jeździć właśnie chociażby dla sportu samego.
I jeszcze na chwilę wrócę do dziennikarzy. Obserwujesz ich tutaj, powiedz, no właśnie, jak sobie radzą?
No powiem szczerze, że myślałem, że będzie to gorzej wyglądało. Tragedii nie ma. Wiadomo, że i na szczęście, że do naszego poziomu jeszcze troszkę im brakuje, bo by mogli pomyśleć, że ten sport jest zbyt łatwy. Łatwiej im by było nas oceniać, ale naprawdę z treningu na trening czynili coraz to większe postępy i jest nieźle.
Jak myślisz, kto tutaj jest faworytem?
Myślę, że faworytów jest sześć par, tak jak wszyscy startują i jakoś specjalnie nikt się nie wybił przez te treningi, żeby mówić o nim, że jest takim jednoznacznym faworytem.
Powiedz, w jaki sposób przygotowywałeś się do tych zawodów?
No tak jak wszyscy myślę, czyli gorliwie podszedłem do tych trzech treningów, które mieliśmy zorganizowane. Każdy trening ja sobie poświęciłem na przyswojenie czegoś innego. Pierwszy na zapoznanie się w ogóle z maszyną, specyfiką tego roweru, bo to jest wbrew pozorom troszeczkę inny rower niż te wszystkie, na których jeżdżą Polacy na wycieczki rowerowe. Drugi trening to już troszeczkę ścigania, a trzeci już nawet próbowałem jazdy parą ze swoim kolegą z drużyny Andrzejem Lochem.
Jak ci idzie, jak ci idzie, jak się czujesz?
No ciężko powiedzieć, ja nie lubię czegoś yy, mówić przed jakimś ważnym sprawdzianem, więc po prostu zobaczymy, jak będzie. Chciałbym, żeby było dobrze.
A powiedz, jak to jest wcielić się w skórę tych osób, które zawsze ty pytasz z mikrofonem, teraz sam jeździsz na rowerze.
No i właśnie y, ostatnio się zastanawiałem, y, co czuje zawodnik na przykład na prezentacji żużlowej albo w parkingu, dlaczego on jest taki spięty, dlaczego się nie uśmiecha, to już wiem dlaczego, bo ja też już się koncentruję, już też się nie uśmiecham.
E, między innymi e, w tych zawodach zobaczymy T V Odra Zielona Góra, T V P, R T V Lubuska, Sportowe Fakty kropka P L, Sportowa Zgora kropka P L i NiceSport kropka P L. Rozpoczynamy oczywiście od sędziego, a sędzią dzisiejszych zawodów jest pan Artur Kurdyk z Zielonej Góry. Pierwszą drużyną jest drużyna T V P z numerem pierwszym Marcin Krzywicki.
Numer trzynaście Andrzej Loch.
Tak?
Drużyna Nice Sport z numerem trzecim Dawid Borek.
Okej. Drużyna NiceSport z numerem trzecim Dawid Borek.
Numer cztery Bartłomiej Mikula.
Bartłomiej Mikula z numerem cztery.
Drużyna Sportowe Fakty kropka P L z numerem piątym Daniel Kapica.
Trzecia drużyna to drużyna Sportowe Fakty i Daniel Kapica.
Numer szósty Jakub Sobczak.
Jakub Sobczak z numerem szóstym.
I rezerwowym drużyny Sportowe Fakty kropka P L jest Artur Lawrenc.
Artur Lawrenc jako rezerwowy.
I drużyna T V Odra z numerem siódmym Piotr Kuśnierz.
A teraz przechodzimy do naszej ulubionej drużyny z numerem siódmym Piotr Kuśnierz, dziennikarz sportowy.
Numer ósmy Paweł Karpiński.
Paweł Karpiński, dziennikarz telewizji Odra, drugi zawodnik.
Drużyna R T V Lubuska z numerem dziewiątym Kamil Żeberski.
Kamil Żeberski, numer dziewięć
Numer dziesięć Piotr Babczyszyn.
i Piotr Babczyszyn, to redakcja telewizji R T V Lubuska.
I ostatnia drużyna Sportowa Zgora kropka P L, numer jedenaście Paweł Grosse.
Sportowa Zgora kropka p l, Paweł Grosse.
Numer dwanaście Wojciech Gąsiewski.
Z numerem dwanaście Wojciech Gąsiewski.
I rezerwowym drużyny Sportowa Zgora kropka P L z numerem osiemnaście jest Dawid Piechowiak.
Dawid Piechowiak, zawodnik rezerwowy.
Startujemy w drugim biegu, co prawda, więc jeszcze trochę jest szansa, żeby zobaczyć, jak chłopaki jadą. No, mam nadzieję, że będzie fajnie. Powiem szczerze, że trochę się dzisiaj stresowałem, ale no może nie za mocno. Jednak no, niby nie liczy się wygrana, niby nie liczy się, ale zawsze fajnie by było zająć chociaż miejsce w pierwszej szóstce. No to nam się uda na pewno, bo startuje sześć zespołów, ale jak będzie w pierwszej piątce, to będzie bardzo dobrze.
W jaki sposób przygotowywałeś się do tego, do tych zawodów?
No, mieliśmy trzy treningi, to nie za dużo oczywiście, no to tylko tyle, że umiemy na tych rowerach powiedzmy się utrzymać. No nie jeździmy na czterech kółkach, tylko na dwóch. Wiemy, że nie mają hamulców, no i chyba na tyle. No, czasami to wyglądało nawet zabawnie, komicznie, śmiesznie, jak się przewracaliśmy, jak próbowaliśmy tutaj startować trochę lepiej, no więcej ambicji trochę niż umiejętności, ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
Co ci największą trudność sprawia na tym rowerze?
Na tym rowerze wszystko. <laughs> Wszystko jest takie trudne, że po prostu czasami aż hamuję na przykład na zakrętach i się zastanawiam, gdzie jest ten hamulec, dopiero potem się znajduje sobie wytłumaczenie, że przecież ten rower nie ma hamulców i trzeba hamować nogą. No, w zasadzie no, jesteśmy nieprofesjonalistami, jesteśmy zwykłymi amatorami, więc wiele mam, mam nadzieję, że będzie wybaczone.
Dlaczego przyszłaś tutaj na te zawody?
Dla mojego chłopaka tutaj jest. <laughs> Proszę bardzo.
Jak mu kibicujesz? Jak mu będziesz kibicować?
No najmocniej jak mogę, nie? <laughs> Będę się uśmiechać, krzyczeć głośno, tak, dopingować.
Czego,
No i wszystkich całej drużynie Odry.
czego mu życzysz na pięć minut przed startem?
Żeby się nie wywalił. <laughs> Nie, żeby dotarł bezpiecznie i w pierwszej szóstce, jak, jak chciał.
I już zawodnicy ruszyli najlepiej ze startu. Ekipa T V P na prowadzeniu, jednak Marcin Krzywicki jest pięć do pięciu remis. Na drugiej pozycji Dawid Borek, teraz piękny atak w wykonaniu Andrzeja Locha, on przebija się na trzecią pozycję. Na czwartym miejscu Bartłomiej Mikuła próbował jeszcze zaatakować. Teraz walka o pierwszą pozycję. Marcin Krzywicki broni się przed atakami Dawida Borka. Borek po krawężniku. Jednak ten atak nie przyniósł mu zwycięstwa. Wygrywa Marcin Krzywicki, drugi Dawid Borek, trzeci Andrzej Loch i czwarty Bartłomiej Mikuła. Przed nami drugi wyścig. W tym biegu zobaczymy z pola pierwszego Daniel Kapica, Sportowe Fakty kropka p l, pole drugie Piotr Kuśnierz, Telewizja Odra, pole trzecie Jakub Sobczak, Sportowe Fakty kropka p l i pole czwarte Paweł Karpiński, Telewizja Odra. I już zawodnicy ruszyli spod taśmy, świetnie Daniel Kapica, on na pierwszym miejscu, teraz atak po krawężniku w wykonaniu Jakuba Sobczaka. pięć do jednego w tym wyścigu, jak na razie dla drużyny Sportowe Fakty kropka p l. Na trzecim miejscu z numerem ósmym Paweł Karpiński, na ostatnim miejscu Piotr Kuśnierz. Ekipa Sportowe Fakty znacznie odjechała na dystansie i wygrywają pięć do jednego ten wyścig. Pierwszy Daniel Kapica, drugi Jakub Sobczak, trzeci Paweł Karpiński i ostatni do mety dojechał Piotr Kuśnierz. I zawodnicy ruszyli. E, świetnie ze startu wychodzi e, zawodnik z numerem dziewiątym Kamil Żeberski, R T V Lubuska, drugi jest Paweł Grosse, trzeci Dawid Piechowiak, na ostatnim miejscu jedzie Piotr Babczyszyn. E, bieg układa się remisowo. Ostatni łuk. Jeszcze jakiś atak po krawężniku i pięć, i przepraszam, trzy do trzech w tym wyścigu wygrywa Kamil Żeberski. Na drugiej pozycji Paweł Grosse, trzeci Dawid Piechowiak i ostatni Piotr Babczyszyn.
My do pani chcieliśmy zapytać, komu przyszła pani kibicować.
Tak. Mężowi z drużyny R T V,
A kto pani męż? Mhm. Kto to jest?
Piotr Babczyszyn.
Jakie emocje w związku z tym, że mąż za chwilę na torze będzie tutaj jeździł?
No, bardzo ciepłe emocje. Mam, mam nadzieję, że wszystko pójdzie po jego myśli.
No właśnie, czego mu pani życzyła tutaj przed startem? Był jakiś kopniak na szczęście?
<laughs> Nie, po prostu powodzenia.
To mąż to dobry zawodnik?
No, od dwóch lat nie siedział na rowerze, także myślę, że dużo szczęścia mu się przyda.
Komu przyszedł pan kibicować?
Nie wiem, chyba najmniejszym, bo zupełnym przypadkiem jestem tutaj. Niestety nie wiedziałem o tym, że, że są takie zawody. Przechodziliśmy na spacerku, z wnukami jestem i, no i, i siedliśmy i poczekamy, zobaczymy, jak to wygląda.
E, Tu aktualnie będą jeździć na torze dziennikarze. Co pan myśli o tym, że dziennikarze wcielają się w rolę profesjonalnych zawodników?
To znaczy domyśliłem się, że dziennikarze, bo widziałem te koszulki, prawda? Co myślę o tym? No jak to się mówi, lepiej jeździć na rowerze niż pić wódkę. Także, także generalnie jestem za. Poza tym no, to jest też pewna jakaś bliskość y, tam kolegów, y, konkurentów też, nie, nie tylko za kamerą, za mikrofonem, czy, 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 czy przed komputerem, ale również na takich zawodach. Myślę, że świetny pomysł i, i, i tak trzymać, że tak powiem.
A był pan kiedyś już na takich zawodach speedrowerowych?
Nie, nigdy, nigdy. Także właśnie tutaj wnuka trochę przekonywałem, bo coś tak nie miał ochoty, ale, ale sam jestem ciekaw, jak to wygląda.
Tak więc bieg czwarty, pole pierwsze Paweł Karpiński, Telewizja Odra, pole drugie Marcin Krzywicki, T V P, pole trzecie Piotr Kuśnierz, Telewizja Odra i pole czwarte Andrzej Loch, T V P. I już zawodnicy ruszyli ze startu, świetnie Marcin Krzywicki, on na pierwszej pozycji po wygranym starcie. Piotr Kuśnierz atakuje po krawężniku. Teraz zrobiło nam się cztery dwa dla drużyny T V P. Znakomity atak po szerokiej w wykonaniu. Teraz atak na drugą pozycję, ten atak jest udany i pięć do jednego dla drużyny T V P. Wygrywa Marcin Krzywicki, drugi Andrzej Loch, trzeci Piotr Kuśnierz i ostatni do mety dojeżdża Paweł Karpiński. Z pola pierwszego Kamil Żeberski, R T V Lubuska. Pole drugie Daniel Kapica, Sportowe Fakty kropka P L. Pole trzecie Piotr Babczyszyn, R T V Lubuska i pole czwarte Jakub Sobczak, Sportowe Fakty kropka P L. I zawodnicy ruszyli ze startu, świetnie Daniel Kapica, on na prowadzeniu po błyskawicznym wyjściu spod taśmy. E, goni go Kamil Żeberski z R T V Lubuskiej. E, cztery do dwóch jak na razie po pierwszym okrążeniu. Na trzeciej pozycji jedzie Jakub Sobczak, Sportowe Fakty kropka P L. Ostatnie miejsce e, numer dziesięć Piotr Babczyszyn. I ten wyścig kończy się zwycięstwem cztery do dwóch drużyny Sportowe Fakty kropka P L. Wygrywa Daniel Kapica, drugi Kamil Żeberski, na trzeciej pozycji dojeżdża Jakub Sobczak i ostatni Piotr Babczyszyn. I przed nami już bieg szósty.
Pole pierwsze Dawid Borek, Nice Sport. Pole drugie Paweł Grosse, Sportowa Zgora kropka p l. Pole trzecie Bartłomiej Mikuła, Nice Sport i pole czwarte Wojciech Gąsiewski, Sportowa Zgora kropka p l. I w tym biegu mamy jedną zmianę w drużynie Sportowa Zgora kropka p l. W miejsce Pawła Grosse pojedzie Dawid Piechowiak. I zawodnicy już wyszli spod taśmy. Świetny start Dawida Piechowiaka na pierwszej pozycji. Teraz atak w wykonaniu zawodnika Nice Sport, jednak nieskuteczny. Na drugim miejscu mamy Dawida Borka. Trzecia pozycja to zawodnik sportowej Zgory Wojciech Gąsiewski i cztery do dwóch w tym wyścigu wygrywa Dawid Piechowiak. Na drugiej pozycji Dawid Borek, trzeci Wojciech Gąsiewski i ostatni do mety dojeżdża Bartłomiej Mikuła.
Ci, co zawsze was e, przepytują, jak tam na zawodach, jak się jedzie, co się stało, teraz sami na rowerach.
No, teraz niech się dziennikarze martwią. <laughs>
E, powiedz, co jest ważne na torze?
Przede wszystkim, co jest ważne, no umiejętność jazdy w par, parą dzisiaj, bo dzisiaj są zawody parowe, yy, koledzy z redakcji muszą sobie pomagać i tu chyba będzie klucz do zwycięstwa.
Trudno sobie nie zajeżdżać drogi.
Jak się potrafi, to można nie zajeżdżać.
Mhm. E, jeszcze chciałam zapytać o to, jak oceniasz ich możliwości?
To znaczy są zróżnicowane. Ci, co więcej trenowali, to na pewno mają większe umiejętności. Mam tutaj swoich faworytów, takich, co na treningach widziałem, że sobie dają radę, ale to ma być zabawa przede wszystkim.
No właśnie, kogo stawiasz, że kto wygra?
Znaczy tutaj najlepiej chyba mi się wydaje prezentuje się Marcin Krzywicki i jego team. Tutaj stawiam na nich.
A przed nami bieg numer siedem. W tym biegu zobaczymy z pola pierwszego Marcina Krzywickiego T V P, pole drugie Daniel Kapica Sportowe Fakty kropka p l, pole trzecie Andrzej Loch T V P i na polu czwartym w miejsce Jakuba Sobczaka zobaczymy Artura Lawrenca. Jak na razie po dwóch seriach startu ex aequo na prowadzeniu e, drużyny T V P i Sportowe Fakty kropka p l po dziewięć punktów, także w tym biegu może się e, rozstrzygnąć los e, miejsc medalowych. E, te drużyny jak na razie najlepiej sobie radzą po dwóch seriach startu. E, na drugiej, na trzeciej pozycji z siedmioma punktami Sportowa Zgora kropka p l. Dalej pięć punktów R T V Lubuska, cztery Nice Sport i dwa Telewizja Odra.
I zawodnicy ruszyli spod taśmy. Walka na pierwszym łuku. Marcin Krzywicki, Daniel Kapica. To jest walka, walka o pierwszą pozycję. Jak na razie z tej walki po pierwszym okrążeniu wychodzi drużyna T V P. Teraz Daniel Kapica, atak po krawężniku na trzy do trzech. On na prowadzeniu. Świetny atak w wykonaniu zawodnika sportowe fakty kropka p l. I on wygrywa ten wyścig trzy do trzech. Drugi Marcin Krzywicki, na trzeciej pozycji dojeżdża Andrzej Loch i ostatni na mecie melduje się Artur Lawrenc. I przed nami ósma gonitwa dzisiejszych zawodów. Z pola pierwszego Paweł Grosse, Sportowa Zgora kropka p l. Pole drugie Piotr Kuśnierz, Telewizja Odra. Pole trzecie Wojciech Gąsiewski, Sportowa Zgora kropka p l i pole czwarte Paweł Karpiński, Telewizja Odra. I w biegu ósmym mamy jedną zmianę w miejsce Wojciecha Gąsiewskiego z drużyny Sportowa Zgora kropka p l zobaczymy Dawida Piechowiaka. I już zawodnicy ruszyli spod taśmy. Znakomity start drużyny Sportowa Zgora kropka p l. Na prowadzeniu jedzie Paweł Grosse. Pilnuje on tego zwycięstwa razem z Dawidem Piechowiakiem. Piotr Kuśnierz atakuje to po małej, to po dużej, ale to jest już ostatnie okrążenie. Jeszcze atak w wykonaniu zawodnika Telewizja Odra i pięć do jednego w tym wyścigu wygrywa Paweł Grosse, drugi Dawid Piechowiak, trzeci Piotr Kuśnierz, ostatni Paweł Karpiński. I przed nami bieg numer dziewięć, pole pierwsze Kamil Żeberski, R T V Lubuska, pole drugie Dawid Borek, Nice Sport, pole trzecie Piotr Babczyszyn, R T V Lubuska i pole czwarte Bartłomiej Mikuła, Nice Sport. I zawodnicy wyszli ze startu, świetnie Kamil Żeberski, on na pierwszej pozycji, po pierwszym łuku trzy do trzech, na drugim miejscu mamy Dawida Borka, czwarty jest Bartłomiej Mikuła, na końcu stawki jedzie Piotr Babczyszyn, teraz atak na pierwszą pozycję i ten atak jednak nieskuteczny, ale świetnie zawodnicy walczyli w tym wyścigu, wygrywa Kamil Żeberski, drugi Dawid Borek, trzeci Bartłomiej Mikuła i ostatni do mety dojeżdża Piotr Babczyszyn, trzy do trzech w tym wyścigu.
Z rokiem na panią. <laughs> Podoba mi się wszystko.